Ferdek, Waldek i Paździoch oglądają w telewizji mecz. Tymczasem Halina wpada na pomysł, aby sprawić, żeby Ferdek nie pił już więcej piwa. Wymawia zaklęcie.
Krowa, żaba, bocian beknął. Spraw, by Ferdek piwa nie tknął.
Następnie okazuje się, że piwo spożywane przez Ferdka, Waldka oraz Paździocha śmierdzi. Po pewnym czasie w mieszkaniu Kiepskich pojawia się śmierć. Przyszła ona po Ferdka, ale Kiepski nie chce zostawić rodziny samej. Waldek na widok śmierci mdleje, podobnie jak Halina i Mariolka.
Nie no, dom wariatów.
Ferdek ogrywa śmierć w trzy karty i wywalcza 60 lat życia na ziemi. W końcu przyzwyczajają się do tego, że śmierć jest gościem w ich mieszkaniu. W kuchni przyrządza ona smaczny obiad. Gdy Halina prosi o przepis, śmierć mówi, że składa się on z młodych ziemniaków, duszonych pieczarek i młodych karaluchów.
Młode ziemniaczki, duszone pieczareczki i te, no, młode kalaruszki, karaluszki.
Przez to Halina i Mariolka wypluwają obiad i uciekają. Kiepscy, Paździoch i Boczek przebierają śmierć i nazywają ją Gienia. Tymczasem Paździoch zadzwonił do tajnych służb, że u Kiepskich jest niebezpieczna osoba. Ferdek i Waldek zamieniają tabliczki na drzwiach i kończy się to tak, że Paździoch ma na sobie kaftan bezpieczeństwa i zostaje wywieziony. Wieczorem śmierć odbiera telefon. Musi wrócić tam, skąd przybył.
Zwierzchnicy mnie namierzyli. Muszę wracać.
Następnego dnia wszyscy żegnają śmierć. Muszą pogodzić się z jej odejściem. Waldek wręcza śmierci także mały telewizor.